Moi drodzy, przeniosłem się do Kartuz. Tam rewelacji nie było. Same wielkie te podgrzybki. Robaczywe. Trochę przygnite. A tu mamy, natrafiłem na dosyć ładne okazy. Ten bez nóżki, nóżka niech stoi. Widzicie? I możemy szukać dalej. Potraktuję to tak bardziej rekreacyjnie. Bez nacisku na nagrywanie. Co wyjdzie, to zobaczymy. Ale tej znajdki to się nie spodziewałem. Stał w słońcu, rozświetlony jak młody Bóg. Zobaczcie. Jaki borowiczek. Prawdziwek. Aż oko cieszy. Super. Super. Spróbujemy jeszcze coś w tym miejscu poszukać. I trafił się ładny podgrzybek. O, patrzcie. Ale jest tylko, tylko jeden. Już są rzadsze sztuki. Nie ma tak jak wcześniej. Idziemy pochodzić dalej. Dużo jest trójaczków. I kolejne się trafiły. Jednak lepsze od wdzyc, lipusza i innych rzeczy. Oj, to był też, ale mamy kolejnego. Tu pod drzewkiem mamy. To nie mogę sięgnąć. Tu jest jeszcze jeden, ale wyżarty. To mamy trzy. A tam z daleka złoto lasu. Zobaczcie, czyż nie pięknie? Czyż nie pięknie on wygląda? Taki majestatyczny. W takim małym mikroklimacie. Patrzcie. O.
Na razie kolejnych nie widzę. Za chwilę poszukamy dalej. Mamy koźlaczka pięknego, młodego. Trochę wyżarty, ale bierzemy. O. I możemy iść dalej. O, i mamy znowu cztery dosyć piękne podgrzybki. No, trzeci. Ten jeden ze ślimakiem. Czekaj, ślimaka. Na ślimaka nie mam chęci. Czwarty. Mamy cztery. Możemy iść dalej. O. Piękny koźlaczek. Skąpany w słońcu. Możemy iść. Oczywiście dalej. W zasięgu mojego wzroku znowu cztery podgrzybki. O, teraz już widzę pięć. Dwa, trzy, cztery. I tam jeszcze widziałem jednego bardzo pięknego. O, z tej perspektywy zauważyłem jeszcze jednego, ale maluszka. Ale nie szkodzi. Też może być. Jaka fajna rodzinka. Super. Nie widać. Widać. Za moimi plecami wyszły kolejne. Musiały to zrobić przed chwilą. W korzeniu.
Czyli mamy jeszcze większą rodzinkę. O, patrzcie, jak pięknie. Widzicie? Dobra, mogę już się chyba przemieścić dalej. O. I mamy kolejnego pięknisia. Już mi w oko wleciało. I widzimy drugiego. O, i znowu się łepek urwał. I tu mamy trzeciego. Jakie ładniusie. O, kolejny. Mamy dwa, trzy. Jaka ładna rodzinka. Patrzcie. A tu się ukrył też jeden. One są niesamowite. Dobrze, więcej nie widzimy. Ruszymy dalej. Ten jak się skrzętnie ukrył. Niewdzięczny. O. A tam jeszcze jednego widzimy. Rodzinka w obrębie się powiększa. Okej. Kolejny super. W słońcu skąpany. Dobrze, idziemy dalej. I kolejne dwa. Ładne, wyrośnięte. Mamy jednego. I tu mamy drugiego.
Ładne żółciutkie. Dobrze. Szukamy dalej. I kolejny. Miły pan się trafił. O. Jeden. Dwa. Widzicie, jakie ładne. Jak coś widzicie, to mówcie. Bo ja sam wszystkiego nie zobaczę. Okej, idziemy dalej. O. Wy nie widzieliście, a ja dojrzałem kolejnego. O, i tu jeszcze mamy jednego. O, ciachnięty, zdrowy. I ten też jest zdrowy. Możemy dalej szturmować. Zdążyłem powiedzieć ok, a tu kolejne dwa. Jeden i drugi. Patrzcie, jaka rodzinka się zebrała znowu. A teraz chyba już nie widać. Ok. Ok, idziemy dalej. O, patrzcie, jakie wielkie. Ten jest chyba zdrowy. Nie, nie jest. Dobra, drugiego zostawiam. Nie będę go zrywał. Ten jest też dosyć spory, ale tego też zostawimy. Idziemy dalej. I mamy kolejne. Patrzcie, jaki ładniusi. Jeden, drugi, trzeci, trzeci. I gdzieś widziałem czwartego, czyli jest czwarty.
I piąty wyżarty. O, łebek się oderwał. Piąty wyżarty. Szósty w dziurze. Siódmy obok. Siódmy obok. Ósmy. Dziewiąty. I dziesiąty. Kolejnych okazów nie widać. Ale 10 to już jest sztosik. Patrzcie. Pięknie. Ruszamy dalej. A nie, tu jeszcze. Tu jeszcze jeden jest. Widzicie? Prawda, że pięknie. Dobra, możemy ruszać w dalszą podróż. I mamy kolejne dwa. Jeden, a nie, już trzy. Dwa i trzy i cztery i pięć. I już nie widzimy. Chyba że ktoś widział, to proszę napisać. Dobra. Możemy iść dalej. Czyli trafiła się kolejna rodzinka. O, i mamy kolejne trzy. Jeden, dwa Jest trzeci. Pojawiły się one kilka metrów dalej. Jest czwarty. O, ukryty piąty. Jak pięknie się schował. Piąty. Szósty. I jeszcze jeden. Normalnie. Zaraz się nie zabiorę z nimi do domu. Tak jest ich dużo. Po prostu z brzegu lasu tego nie było widać, bo z brzegu lasu to dużo, dużo ludzi chodzi. Mało kto się zapuszcza głębiej. Dobra, ale teraz już nie widzę, więc pójdziemy dalej. Chciałem iść dalej, ale się nie udało, bo kolejny się pojawił. Mamy kolejnego. Duży, piękny, zdrowy. Jak większość teraz w lesie. O, następny. Też go widzieliście. Teraz już chyba nie widać. Dobra, zarządzam pauzę. A nie, jeszcze jeden jest. Maluszek. I drugi. Widzicie coś? Bo ja już nie widzę. I tym sposobem. O, kolejna piękna rodzinka. Same rodzinki. Idziemy. Normalnie one są cały czas i wszędzie. Zobaczcie, jaki ten. Jeden. Tu mamy drugiego. Trzeciego.
Mam chyba czwarty. Zaraz sprawdzimy to. Nie, to kora z drzewa. To kora z drzewa. Dobra, to chyba tutaj na tyle. Piękny las. Dzisiaj piękna pogoda w ogóle na spacery po lesie. Szczególnie polecam tym, którzy mogą. Znalazłem kolejne trzy. Las jest normalnie zasypany grzybami. Ja jestem umęczony. Więc do samochodu mam kawałeczek. Więc podejrzewam, że jak borowika nie znajdę, to już więcej nie będę nic dogrywał. Więc chciałbym życzyć Państwu miłego weekendu. Jestem zgrzany, spocony, umęczony i wyruszam do domu. Jeszcze później pokażę, ile tego razem się zebrało. Do zobaczenia. I moje marzenie, ukryte w jesiennych liściach, ciężko spostrzec. Zobaczcie. On ma moc. Widzicie? A jaka sztuka. I o to mi właśnie chodziło. Możliwe, że na zakończenie. Wierzycie. A tu jest drugi. Drugi ukryty. To jest jak nagroda dla zmęczonego grzybiarza. Patrzcie. O! Jest drugi. Jest drugi. Jest moc, jest sztos.
Patrzcie. Patrzcie na to. Patrzcie. Ten tu przekroczył moje najśmielsze, najśmielsze oczekiwania. To jest gigant. Gigant, moi drodzy. Gigant. Patrzcie. Aż muszę rękę odsunąć. Według tamtych wielkich to ten jest normalnie malutki. Widzieliście takie coś? Zobaczcie. Zobaczcie. Do torby nie wejdą. Nie ma szans. Normalnie aż się trzęsę. Nigdy czegoś takiego nie znalazłem.
Widzicie? To jest dzisiejszy efekt dzisiejszego szukania. Pozdrawiam.